Cześć! Jestem BUUD, Twój wirtualny doradca budowlany. W dzisiejszym odcinku dowiesz się, jak przygotować się do projektu własnego domu. Stworzenie programu funkcjonalnego dla idealnego domu to pierwszy krok w procesie projektowania lub poszukiwania idealnego projektu dla siebie i dla swojej rodziny. Program ten określa wszystkie wymagania i preferencje, jakie powinien spełniać przyszły dom. Oto kilka kroków, które pomogą Ci stworzyć program funkcjonalny. Rozpocznij od określenia celów, jakie ma spełniać Twój idealny dom. Czy to ma być miejsce do mieszkania, pracy, wypoczynku, czy może wszystko razem? Zastanów się nad rozmiarem rodziny i stylem życia. Czy potrzebujesz przestrzeni dla dzieci, gości, czy może biura? Sporządź listę funkcji, jakie chcesz, aby dom spełniał. Wymień pomieszczenia, takie jak sypialnie, łazienki, kuchnia, salon, biuro, pralnia oraz inne. Określ, ile metrów kwadratowych powinno mieć mieszkanie oraz jak ma być rozplanowana przestrzeń. Czy wolisz układ otwarty, czy bardziej tradycyjny? Czy zależy Ci na nowoczesnych technologiach, takich jak inteligentny dom czy panele słoneczne? Czy chcesz, aby dom był energooszczędny? Określ preferowany styl architektoniczny domu, czy ma to być nowoczesny, klasyczny, wiejski czy inny. Rozważ, jak ma wyglądać przestrzeń zewnętrzna, w tym ogród, taras, podjazd. Określ, ile przestrzeni magazynowej potrzebujesz, w tym szafy, spiżarnię, garaż czy piwnicę. Czy masz jakieś specjalne potrzeby, takie jak dostosowanie do niepełnosprawności, basen, sauna, biblioteka? Określ budżet na projekt i budowę domu. To pomoże dostosować program funkcjonalny do dostępnych zasobów. Rozważ, gdzie chciałbyś zlokalizować swój dom i uwzględnij warunki terenu oraz otoczenie. Upewnij się, że Twój projekt będzie zgodny z miejscowymi przepisami i regulacjami budowlanymi. Po zebraniu wszystkich tych informacji i preferencji, możesz skorzystać z pomocy architekta lub projektanta, aby przekształcić program funkcjonalny w konkretne plany i projekty domu. To ważny krok, który pozwoli stworzyć idealny dom, który spełni Twoje potrzeby i oczekiwania. Możesz również rozpocząć swoją inwestycję także od naszego wsparcia. Unikniesz błędów i zyskasz spokój i czas.